Tylko nie wiem, czy go trafi, ne? O, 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 o. O Jezu, co oni szybcy. O, jest. Jest, jednego mniej i z tego z bazuki przy... O kurwa, co jest, co jest? Ja pierdolę, no nie, bez jaj, kurwa, bez jaj. Ja pierdolę, dobra, powtarzamy akcję w takim razie. No, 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 dawaj ta, dawaj ta, kurwa, do przodu, do przodu. Tu coś było? Nie, było, jest gość, jest gość. Odpierdolcie się ode mnie. Nie, kurwa. Nie, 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 nie. Wypierdalaj ode mnie. Potworze, głupi. Wsio? Wsio. Dobra, idziemy tam zamiatać w takim razie. Tu już kurwica bierze. Dobra, lur, lur, lur. No kurwa, zlurować trzeba, nie? Ten syf.
Znalazłem go!
Wow. Wypierdlamy. Wow, wow, wow. Czek- dobra, czekamy na potwory. Wow. Nie ma chyba sensu czekać. Dobra, teraz się przygotujmy. Teraz nie mają szans, kurwa. Dawaj ta, kurwa. No. Dawać, kurwa. No, ale posiekam was. Posiekam was. Jak nie wiem co. O, jest jeden. Jeszcze jeden. No strzelaj, kurwa. O kurwa, trzy. Trzech aż. I, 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 no, no, dawaj, dawaj. O kurwa. Z tym może być problem. A, nie było. Tak źle. Kamieniami, pamiętajcie, trzeba badać teren, nie? Czy coś tam jest. Jeśli nie ma, no to... O, to strategia już, już jest lepsza. O, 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 o. Dobra. Jednego mniej. O kurwa, coś tu... Coś tu się skrzypi się. Słyszę potwory. O. No co jest, kurwa? Tam są gdzieś? Może być. Dobra, ludziska, nie ma co tutaj się z tego. Trzeba po prostu zapierdalać do przodu, nie? <clears throat> Niestety. Może dam radę, nie wiem. Kurwa, zobaczymy. O Boże, gaz. Zdychaj, gazie. Dobra, gaz się zesrał. Teraz trzeba ostrożnie. Ostrożnie troszkę.
Save check, checkpoint by się przydał. Nie, kurwa. Nie. Nie, kurwa. Tylko nie ty. Tylko nie ty, kurwa. Wypierdalam stąd. Wypierdalam. Oj, to będzie ciężkie, kurwa. Zagrajmy. Znaczy gramy. Coś tu we mnie strzelało? Jest tu ktoś? Nie ma. Pasek się nie namierza. Ten skurwiel zaraz przybiegnie. O, o, o. Idzie w dobrym kierunku. O, o, o. Pięknie. O kurwa! Ja! Kurwa wasza... No, no nie, no mi już chuj strzeli, no na miejscu, kurwa. Ja pierdolę, no nie bez jaj, no. Jak ja to kiedyś przeszedłem, kurwa. Mordę chowaj. Nas, oni mnie jeszcze ubiją. O, jeszcze ten, kurwa, się szwenda. Szwendał się. O Boże, jeszcze o nim zapomniałem. Zdychaj ta, kurwa. Się ruchaj ta. Dobra. Aha. Znowu trzeba powtórzyć operację. Z tymi chujami. Mam pomysł, co zrobię. Tak, rzucę tam daleko, żeby ich pobudzić do... Żeby ich pobudzić do reakcji łańcuchowej. Wszystkie te potwory poszły na mnie. I będzie gites. Oj. Oj, oj, kurwa. No dawaj tak, kurwa, wszystkie potwory do mnie, no. Kurwa. Znowu trzeba powtórzyć to gówno. Niestety. Taka karma. No dawaj, kurwa, szybciej. <clears throat> Tu coś idzie? No, dawaj. Dawaj. Szybciej, kurwa. No. Dawać, szybciej. Kurwa, oni idą tak wolno, ja pierdolę. Pam, param, pam, pam. Yeah. Yeah, maleńki, yeah. O kurwa, jest, chuj. Nigdy nie lubiłem do nich strzelać z takiej właśnie odległości. O kurwa. Dychaj, bo cię nienawidzę.
O, lampką. Lepiej się tego. Wszystko? Bo wątpię. Mam wątpliwości. Małe. Dobra. Trzeba dobrze napierdalać w nich, ale to weźcie napierdalaj, nie? To nie jest takie łatwe, kurwa. Kurwa, gazie jebany, weź spierdalaj. Mm, mm, mm. Gdzie ten skurwyl był? Czekaj. A? On był gdzieś tu, ta? Kurwa, zauważył mnie chyba. Ja pierdolę. O, żeż kurwa! O, zajebiście, kurwa. Pierdolać, kurwa! No to mam przejebane, kurwa, no nie, no nie, ja pierdolę, no. Kurwa, wasza w dupę jebana. Mać, kurwa. Dobra, zrobimy to po mojemu jeszcze raz, kurwa.
Tam jest!
Dobra, zrobiliśmy szum, idziemy do nich. O, no, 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 chcę trochę. Wszystko. Ja nie, kurwa, nie tykaj mnie. Nie tykaj mnie, gościu. Teraz w przyspieszonym tempie, kurwa. O, w ostatnim... O, poleciał! <laughs> Kurwa, sorry ludziska, że tak długo się bawię, no ale to... To są uroki właśnie Far Cry'a. Jak już wspomniałem.